W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, nadszedł kolejny grudzień w moim życiu, kolejny czas Adwentu, w którym jeszcze bardziej niż zawsze przywołujesz mnie do siebie. Dziękuję Ci, że dzięki Twojej wielkiej ofierze i dzięki Twojemu narodzeniu mogę żyć pełna nadziei i chrześcijańskiej radości. Dziękuję, że obdarzyłeś mnie wielkim darem, jakim jest wiara. Obdarzyłeś łaską polegającą na tym, że tak często czuję Twoją obecność tuż przy mnie. Jezu, proszę, pomóż mi przeżyć ten miesiąc z prawdziwą pobożnością, w skupieniu i refleksji. Bardzo pragnę należycie świętować Twoje narodziny, rozpocząć święta wiedząc, że zmieniłam się wewnętrznie, że zrezygnowałam ze złych przyzwyczajeń, że spełniłam wiele dobrych uczynków. Panie, wiem, że bez Ciebie niczego nie dokonam. Moje serce i moje życie nie odmieni się, jeśli mi nie pomożesz. Proszę, otwórz moje serce na Twoją łaskę. Napełnij mnie miłością i chrześcijańskim miłosierdziem. Błagam, pomóż mi zakończyć wszelkie spory i nieporozumienia. Naucz mnie w każdym bliźnim widzieć brata i siostrę, niezależnie od wszystkiego, co nas różni. Proszę, pomóż mi zauważać wszystkie sytuacje, które mogą być dla mnie okazją do czynienia dobra. Otwórz moje serce na szczodrość, umiejętność dzielenia się z ubogimi i cierpiącymi oraz na prawdziwą pobożność. Chryste, z radością oczekuję świąt Bożego Narodzenia. Proszę, pozwól mi spędzić je szczęśliwie, w dobrym zdrowiu, z najbliższymi. Niech Twoja miłość rozleje się na mnie, na moją rodzinę i na wszystkich ludzi na świecie. Oddaję się cała Tobie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!